O, jak mnie rozbijają wewnętrznie pasty i paściarze. O, jaki ja jestem znawca internetów. Znam pastę o papieżu i o ostrym żarciu, ale ze mnie śmieszek. O, jak bardzo umiem w te internety. Co to są za ludzie teraz? Albo taki, co ma pasty posegregowane alfabetycznie, tematycznie. Czy nawet pod kątem występujących postaci historycznych. Chcesz pastę o obwarzanku? Poczekaj, mam na drugim dysku, zaraz ci prześlę. No najgorzej. Mają nawet taką grupkę na fejsie, sekcja past. Co to są za ludzie, ja wam mówię. Wchodzisz tam, a tam koleś pyta, czy mają pastę na temat, nie wiem kurwa, surykatek. I w komentarzach 60 osób daje taktyczną kropkę, aż w końcu ktoś wrzuca pastę o surykatkach albo na poczekaniu przerabia cholerną pastę o fanatyku wędkarstwa na pastę o fanatyku surykatek. No najgorzej! Chcesz być na bieżąco z internetami? O, to musisz wszystkie znać. <laughs> A pamiętasz, Anon, tę pastę o chodzeniu po bułki? O Boże, jakie to było dobre, ale kisłem! O matko, <laughs> a pamiętasz, jak zakładaliśmy ten portal z pastami? Ale to były czasy, kto ma wiedzieć, ten wie. To my robiliśmy polski internet, dzisiaj to się mogą od nas uczyć. Pewnie nawet nie wiedzą, skąd się wzięła pasta o papieżu Top Cake z normików. No właśnie, nie znasz jakiejś pasty, to jesteś normikiem. Dzisiaj nikt nie chce być normikiem, bycie normikiem stawia się w śmieszkowej hierarchii na samym dnie, a paściarze będą w ciebie rzucać topkekami i pedekami, jak szympansy gównem w zoo. Albo jesteś na imprezie i jakiś anon wyłapał, że kojarzysz temat past i już masz cały wieczór zesrany, bo bajerujesz tę laskę, a tu co chwila podskakuje do ciebie ten pierdolec z dziwną fryzurą i... Te, anon, a znasz o Mieszku pierwszym? No nie znam, spadaj, na imprezie jestem. O, co ty, kurwa, anon? Musisz, po prostu musisz to przeczytać. Dawaj, mam to na telefonie, albo sam ci przeczytam. O Boże, jak będzie śmiesznie. Słuchajcie wszyscy tego. Mieszko pierwszy, jak co wieczór, dogadał w serwerowni portalu Rzeczpospolita.pl. Wszyscy patrzą jak na debila. Na ciebie też, bo typa do tej pory nikt nie znał, a teraz wszyscy myślą, że ty tego zjeba przyprowadziłeś ze sobą i że jesteście najlepszymi kumplami, bo się przyczepił do ciebie i płynie jak gówno za okrętem. Tłumaczysz debilowi, że co jest w internecie, to zostaje w internecie. Ale koleś nie trybi, bo ma ten sam mózg pewnie od urodzenia. Mówisz do niego, żeby się odwalił, bo mu w końcu pierdolniesz, a ten... <laughs> Dobre, dobre, jak to wszystko pierdolnie. <laughs> O wujku foliarzu widzę znasz, dobre było, płakałem jak czytałem. Serio? Kurwa. Czasem wstyd się przyznać, że się ma internet i oczy do czytania. Czy już naprawdę nie ma jednej takiej płaszczyzny życia bez past? Albo sam przeczytałeś już setki tych past i teraz nie możesz pójść do sklepu po bułki, bo ci się <laughs> hehe kojarzy, ale nic nikomu nie powiesz, bo wstyd mieć w mózgu taki zjebany software jak jakaś biedronka, co tylko idzie ciągle do góry, a twój soft tylko do wszystkiego dopasowuje pasty.
Ach, albo byłem ostatnio na zlocie takiej śmieszkowej strony z internetów i tam, rozumiecie, przy ognisku nad jeziorkiem, w środku lasu, zero zasięgu, więc już czuję się uratowany, a tam ludzie opowiadali memy z internetu i się śmiali.
Hehe, dobre to, znam, znam.
To ja się próbuję wczuć i mówię, że napisałem kiedyś taką pastę i dostałem tysiące lajków i opowiadam im o tej paście i się śmieję przez pół drogi, bo na końcu zajebisty plot twist wstawiłem. I w końcu posikany już ze szczęścia mówię końcówkę, przecieram oczy ze śmieszkowych łez, a oni już wszyscy dawno po kiełbasy poszli albo moczyć kija w wodzie. Bo nawet na imprezie na 100 osób lepiej moczyć w samotności kija w wodzie niż słuchać jakiejś pasty. Napisałbym o tym pastę, ale to może innym razem. Albo masz takiego kumpla śmieszka, co ci ciągle na fejsie podsyła pasty jakieś. To czytaj, to dobre, ale do końca koniecznie przeczytaj. Kurwa. Nie wiesz, co on w życiu robi, ale wysyła ci pasty po 10 stron na 4, a potem cię jeszcze odpytuje z treści. Ludzi już naprawdę do reszty z tymi pastami posrało. Wielcy znawcy śmieszkowania. Ale jak ich spytasz, czy znają magiczne przygody Kubusia Puchatka, jebaną pierwszą polską pastę, którą się kurwa drukowało 20 lat temu i wymieniało z kolegami kolejne części, to oni myślą, że sobie z nich jaja robisz. Bo przecież pasta to jest najnowszy trend. Pożal się śmieszku internecie. Naprawdę, co ci ludzie teraz, to ja nawet nie. Jakbym zakładał jakieś kółko paściarzy, to na wstępie bym odpytywał z Kubusia Puchatka i każdy by musiał przesłać zdjęcie, że ma wydrukowane, spięte spinaczem, porobione zakładki i notatki. Naprawdę puknijcie się wszyscy w łeb, bo jak teraz na to patrzę, to wygląda jak jeśli nie możesz znieść, kiedy na imprezie recytuję z pamięci pastę o papieżu i jak wyrywasz jakąś laskę 7 na 10, to cholernie pewne, że nie zasługujesz na mnie, kiedy postuję na grupce Quality Content. Quality chyba srontent, nie content. Serio, kiedyś mieliśmy tam barok, gotyzm, modernizm. A teraz mamy post, bieda, śmieszkizm z tymi pastami. Ale teraz, za parę lat to będzie jeszcze. Uważajcie lepiej, bo rozmowy będzie się już prowadzić tak. No, co tam u ciebie? A, z kina wracam. Na czym byłeś? Na paście o soli do zmywarki. Dobrze, że z Multikina na Ursynowie są tylko dwa przystanki na onkologię.